Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tramadolihydrochlor się kłania. Może trochę szarpać jak Reksio szynkę tym telefonem. Postaram się to w kreatorze jakoś ustawić później. Łapy mi się trzęsą, nosiłem dzisiaj ciężary, bo się pakuję. Wyjeżdżamy i specjalnie nie miałem miejsca, gdzie ustawić tego cuda, które macie przed sobą. Żona mi nie kazała, nie pozwoliła wychodzić z piwnicy. No i kręcę tutaj, gdzie jestem. Akwarium z firmy Argus, Combo Big Fish. Tak to się chyba nazywa, nie pomyliłem. Zestaw akwariowy za 450 zł. Linka dam do strony w opisie. Co my tu mamy w tym zestawie? Mamy akwarium o wymiarach 36 na 46 na 36. W środku jest kostka 36, 36, 36, z tego co pamiętam. Tutaj jest 13-litrowy sump. Tak, do takiej małej kosteczki taka olbrzymia filtracja. Czyli właściwie mam nadzieję, że jak założę to, to nie będę tego musiał przez rok czasu sprzątać. Nie, no może sobie kiedyś tam wyciągnę tą gąbeczkę czy coś tam pogrzebię, ale de facto nic nie muszę robić w zbiorniku. No, moim zdaniem pomysł rewelacyjny. Tylko że trochę mały w sumie. No ale u mnie na biurku akurat się sprawdzi. Obok będzie stało to małe cudo na bucki, ale o tym za chwilę. No dobra. Co tu mamy jeszcze? Mamy w zestawie również to światełko 15 W, około 1000 lumenów z samych białych diod plus pasmo roślinne. Mamy pompkę 400 litrów na godzinę firmy Aquanova. No 400 litrów to jest zdecydowanie za dużo, ale producent i Big Fish zalecają, żeby to skręcić do minimum i wtedy jest idealnie. Co jeszcze mamy w zestawie? Nie, to nie wszystko. Ja w każdym razie na tych rzeczach będę stawiał. Co tutaj jest? Mamy w zestawie około 4 litrów, jak to się nazywa? Mediów filtracyjnych. Dużą gąbkę, którą widzieliście z tyłu, plus lawę, plus ceramikę albo coś tam jeszcze. No oni tam różnie wysyłają. Ja dostałem to, co chciałem. A co będzie później? No to jest ogólnie wersja beta, żebyście nie mówili, że to jest już produkt końcowy. Oni zrobili bodajże 20 sztuk, z czego 10 już zostało sprzedanych.
Co tu miałem jeszcze powiedzieć? No jest jeszcze grzałka 50W, jest termometr. I co? I tyle. Lampka jest ze sterowaniem, taki pilocik i można sobie ją sterować różne tam programy. Jest kilka programów, ale ja z tego raczej nie korzystam. Może będę ze ściemniania, z rozjaśniania, bo skoro jest dużo światła, to zobaczymy. Może z tego będę korzystał. A teraz moje pierwsze wrażenia na temat tego. Zbiorniczek wygląda fajnie. Sump to jest moim zdaniem pomysł rewelacyjny, ale dobra, będę się czepiał. Dla mnie te dolne kratki powinny być zlikwidowane. Tu ten wlot i ten ewentualnie wystarczy. Ten zrobiłbym trochę większy. Szerszy, nie? Żeby tutaj taki wlot awaryjny, żeby tędy ewentualnie się woda przelewała. Dlaczego? Bo dłuższa droga przejścia przez media dla wody. Kolejną rzeczą to jest fajny bajer, słuchajcie, popatrzcie. Ta ścianka jest wyciągana i możecie sobie grzebać dowolnie w mediach, wyczyścić tego sampa, robić co się chce. Ale jeżeli macie, załóżmy, podłoże, a jakiś tam początkujący akwarysta już sobie zalał to akwarium, zasypał podłożem i tak dalej, i tak dalej, czyli akwarium funkcjonuje i nagle mu wpadnie jakiś głupi pomysł, żeby sobie tam w sampie pogrzebać i podłoże mu się dostanie tam do środka, no to wtedy już jest dupa. Za przeproszeniem. Więc tu trzeba uważać. Tak samo jak ja mam dzieciaki czy coś i któryś podejdzie i mi to pociągnie, to też może być nieciekawie. Więc z jednej strony to jest fajny bajer, a z drugiej strony nie wiem, ja bym go może dał przegrodę, nie wiem, do niżej. Ogólnie to mi jest przegroda niepotrzebna, bo tutaj łapa, popatrzcie, ja mam całkiem sporą łapę, a tutaj spokojnie sobie sięgam. Tu nawet dwie ręce moje by weszły. Spokojnie, może nawet noga, kolano, głowa. Nie, głowa to już przesada. Jeszcze jedna rzecz, czyli przegrodę bym zlikwidował. Kolejną rzeczą bym wyrównał to. No bo po co to tak odstaje? Trochę by mnie denerwowało. Z jednej strony może i fajnie, bo będzie to służyło jako tło na równi z tą, załóżmy, lampką prawie, nie? I to jest fajne. I takie pewnie było założenie, ale ja bym wolał, załóżmy, to mieć równo z akwarium, a ten kawałek plastiku mieć jako pokrywę tego sampa. Sampa wolałbym mieć jednak z pokrywą.
No sump w ogóle genialna sprawa. Tak, wiem, zaraz Marek mi powie, a nie mówiłem. Cały czas mnie namawia do założenia sampa w 200. Albo żebym sobie jeszcze 600, 700 postawił i tam sobie z 200 zrobił sampa. Może kiedyś. Słuchajcie, patrzcie, ile tu się mediów zmieści. No, tutaj sobie zasypię ceramiką albo lawą. Keramzytu dowalę. U góry gdzieś dam woreczek z węglem, bo lubię. A tutaj, tu może też na dole coś tam jeszcze sobie wrzucę. I tu będzie grzałka, tu będzie termometr, tu będzie... Może będzie ozonator. Nie wiem, chociaż nie wiem po co. Ale podobno pomaga na start akwarium. Co jeszcze tu będzie? Tu będzie dyfuzor CO2. Tak, a co? I szaleć można. Co jeszcze bym zmienił, jak już się tak dowalać, to ten wylot. Nie? Patrzcie. Tu załóżmy jest wylot. Tak? Widać? Ten mały siusiorzek. Znaczy chodzi mi o to, nie o tamtego. Słuchajcie, to bym zrobił regulowany. Tak jak filterek Aquaela, czy tam jakiś inny. Zrobiłbym góra-dół. Albo zrobił to wyżej, żeby ten wlot taflę wody poruszał, nie? Moim zdaniem to jest trochę za nisko. Ale czepiam się, nie? Czepiam się. Baniaczek będzie na podłożu Aquanovy. Ogólnie myślę, że tutaj głównie się skupię na tych produktach Aquanovy. Argus je poleca, Big Fish zresztą też. Podobno są najlepsze w tej klasie cenowej. Ja do tej pory, w tej chwili korzystam z zestawu CO2 właśnie z tej firmy. Mam grzałkę i tutaj też będzie zresztą firma Aquanowa. Tam jeszcze kilka chyba jakichś rzeczy z tej firmy, więc no zobaczymy, potestujemy tą firmę. Myślę, że na pewno z tej pompki będę zadowolony, z grzałki myślę, czy z termometru również będę zadowolony, bo czemu nie. Zobaczymy, jak tylko to podłożę. Mam jeszcze jedno wiaderko, tu już część zużyłem. Jak widzicie, posadziłem jakieś nowe rośliny w dwusetce, w doniczkach z tyłu. I no i co? I zobaczymy, jak będzie wyglądało w ogóle posadzenie tutaj zielska w tym. No i to tyle, nie będę wam więcej marudził. A właśnie, bo o tym miałem jeszcze wspomnieć. Tutaj to będzie stało zaraz obok, myślę. To dostałem również od Big Fisha. Tak, też lampki robi.
Dostałem taką lampkę do mojej budkarni. To będzie budkarnia i tam planuję kompletnie pierwszy raz zrobić kompletnie jałowe podłoże. Tutaj się pewnie Tomek Lęga będzie cieszył, ale chcę spróbować właśnie na jałowym podłożu. Dosyć mocne światło, plus tylko białe tutaj jest. To są 4 białe diody, 6,5 tysiąca. Plus do tego będzie lawa. Głównie prawie sama lawa. Mam trochę jeszcze takiego jałowego substratu. Plus właśnie od Argusa. Argus ma jeszcze tam jakiś substrat, podłoże jałowe kompletnie. Więc też chcę to przetestować. Też tam dodam. A co tam? Zrobimy sobie plażę z takiego jałowego podłoża. No. A jeszcze tutaj popatrzcie, śmierdzi jak 150 w całej tej mojej kochanej piwniczce. Kupiłem sobie od Big Fisha aldehyd glutarowy. No, 50%, pierwszy raz. Kurczę, dziadostwo. Będziemy rozrabiać. Dobrze, że mam gdzie wyjść na dwór. Zaraz to muszę gdzieś wynieść, bo ponieważ zapakowane jest, no jest szczelnie, jest dobrze zapakowane i tak czuć ten silny zapach aldehydu w całej piwnicy. No bo to jest dosyć małe pomieszczenie, więc daję równo. Będę miał na kilka litrów, tam do dzieciaków się na pewno przyda. A ja tutaj będę miał duży zapas na długo. To tyle na dzisiaj. Piszcie, co byście jeszcze ewentualnie widzieli, albo co byście chcieli zmienić w tym akwarium, albo jak wy byście je zaaranżowali, macie jakieś pomysły, to wrzucajcie. Tak jak już mówiłem, to jest niby wersja beta, więc Big Fish, myślę, i firma Argus są otwarci na propozycje. Ja zaproponowałem jeszcze im, żeby zrobili pokrywę na to, bo myślę, że fajnie by wyglądało. Lampka spokojnie oświetla niby całe, ale ja myślałem o tym i Big Fish zresztą też mówi, że w tej już nowej wersji będzie wersja również z OptiWhite'u tego szkiełka. Najprawdopodobniej będzie również pokrywa filtra, to chyba będzie zlikwidowane, a lampka będzie kwadratowa na to, na Power LEDach, więc no zapowiada się fajnie. No jeszcze jakby zrobili właśnie tutaj regulację tego, żeby można było poruszać właśnie taflą wody, to by było jeszcze fajnie. Z tego co pamiętam, Argus już wrzucił nawet na YouTube'a Ten zbiorniczek u nich funkcjonuje już chyba pół roku, czy coś w tym stylu. Ten ich pierwszy projekt, więc sobie możecie wejść i zobaczyć, jak to u nich to wygląda po pół roku działania i w ogóle nie grzebania w takim baniaku. No bo słuchajcie, nawet podmiany specjalnie też dużych nie trzeba robić. No jak jest 13 litrów, no powiedzmy, że 10 litrów mediów. 10 litrów mediów przy takim zbiorniku to jest mega nadfiltracja. Dobra, tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.